Jakbyście kiedyś byli w Bieszczadach, to ja wam polecam tutaj punkt widokowy w Lutowiskach, słuchajcie. Jest rewelacja. My dzisiaj przyjechaliśmy pooglądać sobie zachód słońca. Mm, naprawdę super. Można samochodem dojechać i tylko tam się wchodzi na tą łączkę i jest naprawdę super widok. Zresztą zobaczcie z drugiej strony. Z drugiej strony to samo. Piękne widoczki. I nie trzeba nigdzie wchodzić na górę, nie trzeba się pocić, wiecie o co chodzi, nie? Samochodzikiem pyk, pyk, tam się idzie i można sobie pooglądać. A jak już tutaj będziecie, słuchajcie, to ja wam polecam, tu jest buda z jedzeniem. Na widoku się to nazywa. Jeżeli sobie wbijecie właśnie w Google'ach, na widoku Lutowiska, to wam wyskoczy buda i słuchajcie, przyjedziecie tutaj, polecam wam. Zapiekaneczki, kawka, herbatka, burgery. Właściciel jest przemiły, przefajny chłopak. Zawsze sobie pogadamy, pożartujemy, wiecie, przyjeżdżamy coś tam zjeść, nie? A zawsze z pół godzinki jeszcze sobie pogadamy. Naprawdę warto. Lutowiska, pamiętajcie, na widoku, punkt widokowy, zachody słońca, nie wiem, wschody prawdopodobnie też. Nie byliśmy, słuchajcie, bo wschód słońca teraz, dzisiaj na przykład był czwarta chyba piętnaście. <clears throat> Nie wstałem na czwartą piętnaście, żeby tu przyjechać, bo prawdopodobnie gdzieś po tej stronie będzie wschód, tam będzie wschód, nie? No bo zachód jest jakby z tyłu za mną, a wschód będzie przede mną. I nie dałem rady przyjechać. Chmurki są, zobaczymy, co dzisiaj będzie. Ewentualnie wam jeszcze tutaj za chwilę dogram, jeżeli będzie jakiś ładny zachód, to pooglądamy sobie go razem. No niestety, słuchajcie, dzisiaj się nie udało, bo nam się słoneczko za chmurki schowało. Ładne niebo, ale właśnie przy horyzoncie pełno chmurek, a tam na zachodzie to już w ogóle. No i tak ładnie.